Ten film powstał dzięki wsparciu naszych patronów na Patronite i YouTube. Dziękujemy.
Wtorek. Witajcie moi drodzy w kolejnym materiale. Witajcie we wtorek. Sprawdzimy sobie, co tutaj ciekawego dzieje się w pogodzie. <laughs> Na razie nuda. Nuda w pogodzie, nic się nie dzieje, więc w sumie o czym tu gadać? Ano gadać o kolejnych dniach, gadać o upale, który się do nas zbliża, bo tak, temperatury powyżej 30 stopni Celsjusza to jest upał i to nie jest żadne straszenie, po prostu osoby starsze szczególnie są wrażliwe na bardzo wysokie temperatury. Dzieci również są wrażliwe, więc to jest rzecz też, o której trzeba mówić, no i my mówimy, ale zanim to oczywiście nastąpi, Łomża, piękny wschód słońca, pan Łukasz Sienicki wstawił bardzo ładne zdjęcie, gratuluję zdobyczy. Lubię, uwielbiam takie zdjęcia. Natomiast tutaj lecimy dalej, tym razem obłoki srebrzyste, znów tym razem obserwowane w Wielkopolsce. Oczywiście to jest standard, że gdy u mnie na północnym wschodzie mam pełne zachmurzenie, to muszą pojawiać się piękne obłoki srebrzyste w innych miejscach. No, sytuacja niedługo się pewnie zmieni. Takiego zachmurzenia nie lubię, ale takie już lubię jak najbardziej. To jest zdjęcie, które wysłał do nas pan Tadeusz, wysłał go tutaj w formie maila. Gratuluję też zdobyczy, bardzo ładny widok chmury szelfowej, która przechodziła przez warszawskie Bielany. Naprawdę bardzo ładne zdjęcie. Oczywiście, jeżeli ktoś z Was chce też do nas zdjęcie wysłać, może to zrobić mailowo. Wszystkie linki są albo w opisie, albo też będą się tutaj gdzieś na dole pewnie pojawiały. Ja natomiast przechodzę już do sytuacji pogodowej, jaka będzie we wtorek. I tak jak wspominałem, wyż nadal stacjonować będzie nad Morzem Bałtyckim. Wilgoć związana z niżem, który no tutaj nam się przemieszczał nad Morze Czarne i ten niż zaniknął. Powoli będzie coraz mniejsza, to zachmurzenie będzie spychane coraz bardziej na południe, więc z dnia na dzień będzie coraz więcej słońca. Nad Włochami i w basenie Morza Adriatyckiego nadal niż, tam dużo zachmurzenia, opady deszczu i lokalne burze, ale w Europie Środkowej, w Europie Południowej, w Europie Zachodniej, również tutaj Skandynawia z piękną, słoneczną pogodą. Te chmury tak zostały odepchnięte i na zachód, i na wschód. No i to jest w sumie dobra informacja, bo troszkę tego słońca by się nam przydało. Trochę mówię jak te pogodynki, bo tak naprawdę brakuje deszczu, a ja tutaj nawet nie wyglądam jak pogodynka, więc tu po prostu muszę powiedzieć tak, brakuje deszczu i ten deszcz będzie potrzebny. Ja będę w oddzielnym materiale rozmawiał właśnie o tym, kiedy będzie tej najwięcej tego deszczu, tej wilgotności, ale dziś skupimy się na tej pogodzie po południu wieczorem. Zobaczcie, moi drodzy, jak wygląda zachmurzenie w godzinach porannych, zachmurzenie piętra niskiego, lokalnie również mgły. Na północnym wschodzie, również w pasie od województwa lubelskiego aż po województwo lubuskie, Tu poranek był dosyć chmurny. Też możecie zauważyć lokalnie takie bardzo dobre, bardzo ładnie widoczne odcięcia chmur. I tu, jeżeli gdzieś jesteście w tym regionie, tu tak jak Warszawa na przykład, i widzicie na mapie takie odcięcie, wyjrzyjcie przez okno. To jest naprawdę bardzo ładny widok. Zdjęcia możecie oczywiście podsyłać do nas. No a ja już przechodzę do omówienia sytuacji. We wtorek wyż będzie przemieszczał się w kierunku właśnie Morza Bałtyckiego i tu się jeszcze tak bardziej sadowił gdzieś w środkowej części, na środkowej części Morza Bałtyckiego ciśnienie 1022 hektopaskali. Niż natomiast zacznie oddalać się w kierunku Islandii, więc wyże rozpychają nam się w Europie Zachodniej oraz nad Oceanem Atlantyckim. Jeśli chodzi o temperatury natomiast, to tutaj z dnia na dzień, tak jak widzicie, te temperatury rosną, tak jak pewnie odczuwacie. Tam, gdzie jest zachmurzenie, oczywiście te temperatury są trochę niższe, ale ogólnie tendencja cały czas jest wzrostowa, a to właśnie za pomocą i z powodu tego wyżu B. Ten wyż cały czas zaczyna zaciągać te powietrze, co prawda z północy jeszcze, ale on te powietrze zaczyna kręcić wokół siebie. Taka delikatna cyrkulacja wyżu, te powietrze nad lądem cały czas się będzie nagrzewało, więc z godziny na godzinę te temperatury będą coraz wyższe. Jeśli chodzi o pogodę we wtorek, to jeszcze lokalnie, gdzieniegdzie może kilka kropel deszczu spaść, szczególnie w Polsce centralnej, w Polsce wschodniej, w Polsce południowej, ale ilości będą minimalne. Zachmurzenie małe na północnym zachodzie, troszkę większe w Polsce centralnej, w Polsce południowo-wschodniej i wschodniej. Taki trochę letni, zgniły wyż, ale nie za bardzo. Jeśli chodzi o temperatury maksymalne w Polsce północnej, północno-zachodniej, czyli tam, gdzie dziś będzie najwięcej słońca, do 26-27 stopni Celsjusza, minimalne 18 stopni Celsjusza Podhale oraz na wybrzeżu. Wiatr dziś słaby od 20 do 30 km na godzinę w Polsce południowo-zachodniej, tam powieje najmocniej. No i kolejne dni, właśnie te kolejne dni z wysokimi temperaturami i nacieszmy się nimi, bo potem będą temperatury już niskie. Zobaczcie, dla Gorzowa Wielkopolskiego mamy wyliczenie modelu GFS i widzimy z dnia na dzień coraz wyższe temperatury i powyżej 30 stopni Celsjusza już 26, 27, 28, w nocy temperatury powyżej 20 stopni Celsjusza, a więc noc tropikalna, a potem wejście frontów atmosferycznych i ochłodzenie. I zobaczcie, potem początek lipca aż do 8 na razie w wyliczeniach modelu GFS z temperaturami 20-23 stopni Celsjusza. Powiem Wam szczerze, trochę mi się nie chce wierzyć w aż tak niskie temperatury do 10 lipca, więc pewnie, znaczy tu na pewno będą korekty, ale wydaje się, że początek lipca, pierwszy, drugi, trzeci, czwarty z niskimi temperaturami koło 20 stopni Celsjusza.
Tutaj mamy natomiast Warszawę i również widzimy wzrosty temperatur powyżej 30 stopni Celsjusza. 26, 27, również 28, potem fronty atmosferyczne i znów ochłodzenie z temperaturami 20 do 22 stopni Celsjusza. Dziwnie to trochę wygląda na początku lipca, ale przypominam, że był taki lipiec, który, <clears throat> przepraszam, miał niskie temperatury i miał opady deszczu. Myśmy na to mówili lipcopad, co było kilka lat temu. No i cóż, zajmijmy się na razie tymi wysokimi temperaturami. Co się będzie działo w kolejnych dniach? Co się będzie działo w środę? Ano w środę wyż nadal będzie stacjonował nad Morzem Bałtyckim, natomiast będzie na zachód od Wysp Brytyjskich umacniał się niż. Ten niż będzie miał wpływ na pogodę w Polsce w weekend. Co się będzie działo z temperaturami? Tak jak wspominałem, ta cyrkulacja będzie wymuszała taki bardzo wolny ruch tego powietrza nad naszym regionem. Te powietrze będzie się nagrzewało z dnia na dzień, temperatury będą nam wzrastały i już w środę w godzinach popołudniowych temperatury powyżej 30 stopni Celsjusza, szczególnie w województwie lubuskim. 30 stopni Celsjusza według modelu Swiss HD 4x4, minimalnie 22 na krańcach południowych i na wybrzeżu. Model Icon również pokazuje ponad 30 stopni Celsjusza. Pokazujemy tutaj znów województwa lubuskie, na pozostałym obszarze 28, 29 do 30, najchłodniej znów w górach oraz na wybrzeżu 21 stopni Celsjusza. Kolejny model to model ECMWF i tu również widzimy temperatury powyżej 30 stopni Celsjusza na południowym zachodzie, w wielu miejscach kraju 30, na wybrzeżu 18-19 stopni Celsjusza. No i model GFS 32 stopnie województwo lubuskie, województwo dolnośląskie, na północy, w centrum 30 stopni Celsjusza, na południu oraz na wybrzeżu tam temperatury niższe 20 stopni Celsjusza. No i zobaczcie na wykresie, który tutaj widzimy, to jest dopiero jeden ze schodków. Lecimy, moi drodzy, dalej. Lecimy do czwartku. Czwartek, piątek, tu się zaczyna sytuacja troszeczkę zmieniać, szczególnie w nocy z czwartku na piątek. Ano wyż zacznie oddalać się od Polski, zacznie oddalać się od Morza Bałtyckiego z ciśnieniem 1020 hektopaskali, natomiast niż, który będzie się pogłębiał, będzie przemieszczał się w kierunku Morza Północnego i pojawi się zatoka niskiego ciśnienia, która będzie wpływała przede wszystkim na Polskę zachodnią w pierwszym etapie. Co to będzie dla nas oznaczało? Burze. Burze, które lokalnie mogą być gwałtowne i niebezpieczne. Będziemy o tym również mówić w oddzielnych odcinkach, ale zanim one nastąpią, to napływ, zaciągnięcie cieplejszej masy powietrza z południa, tej mocno nagrzanej tutaj bardziej w Europie Centralnej, w Europie Południowej również, z racji tego, że tam mocniej słońce operuje, to będzie zaciągnięte w kierunku Polski, więc te temperatury jeszcze nam wzrosną. I już w czwartek w Polsce zachodniej 32 stopnie Celsjusza, szczególnie w województwie lubuskim. Model ICON pokazuje 31-32 stopnie Celsjusza praktycznie w całym kraju. Model ECMWF również widzi w centrum, na zachodzie 32 stopnie Celsjusza, najchłodniej na krańcach południowych. To będzie związane z burzami, które tu będą występowały, 23 do 26-7 stopni Celsjusza, na wybrzeżu 22 stopnie Celsjusza. No i model GFS, tutaj maksymalne temperatury, zobaczcie, województwo lubuskie 34 stopnie i generalnie ten zachód Polski właśnie z najwyższymi temperaturami, ale na pozostałym obszarze 28 do 31 stopni Celsjusza. No i mamy piątek. Piątek będzie szczytem temperatur. Te temperatury będą najwyższe. Na wykresie również widzimy najwyższe temperatury w piątek przed załamaniem pogody. No i front atmosferyczny. Tu do końca nie wiadomo, kiedy on dokładniej będzie wchodził, kiedy on będzie wypierał, czy będzie jeden, czy będą dwa fronty atmosferyczne. Tu mamy wyliczenie modelu ICON i widzimy, że już w piątek w godzinach popołudniowych będziemy mieli front atmosferyczny wędrujący z zachodu w kierunku wschodnim i tu w oddali jeszcze front wtórny. Ale my tu rozmawiamy o temperaturach. Przed frontem atmosferycznym będzie bardzo gorąco. W wielu miejscach powyżej 32 stopni Celsjusza, nawet 33 do 34 stopni Celsjusza. Po przejściu frontu atmosferycznego i gwałtownych burz zdecydowanie chłodniej, 24-26 stopni Celsjusza. Ale to jest scenariusz w modelu ICON. Model ECMWF nie widzi jeszcze w piątek wejścia tych niebezpiecznych burz, więc prawie w całym kraju powyżej 30 stopni Celsjusza. Najwyższe temperatury w Polsce wschodniej, centralnej 32 do 33 stopni Celsjusza. No i model GFS również widzi powolne wkraczanie burz od Polski zachodniej, ale jeszcze, znaczy do Polski zachodniej, ale jeszcze praktycznie w całym kraju po południu powyżej 30 stopni Celsjusza. Jak widzicie, nawet rozbieżności są jeszcze w temperaturach, więc co do burz podchodzimy z taką rezerwą, bo tutaj nie chcę już Wam prognozować, to jeszcze kawałek czasu jest, natomiast ja już osobiście przygotowywuję się wraz z Martą do wyjazdu w terenie. Działania będą prawdopodobnie od 27 do 30 czerwca. Gdzie będziemy dokładnie jechać, jeszcze nie wiemy, czekamy na wyliczenia, ale będziemy działać i będziemy zbierać nowe materiały, więc cały tydzień miał być, że tak powiem, do przygotowania starych materiałów i ogarnięcia swoich spraw, a tu się okazuje, że już 27 czerwca prawdopodobnie ruszamy w teren. Życzę Wam dobrego dnia i widzimy się w kolejnym materiale. Pozdrawiam.